Tutaj mam puszkę z systemem kaucyjnym. Zobaczymy, czy Kaufland zwróci mi gotówkę. Drukuję potwierdzenie, żeby nie było, że zmieszałem. Dostaję taki bon. Zobaczymy, czy w Kauflandzie otrzymam za to gotówkę. Kolejka jest, ale co się nie robi dla Was.
A to nie, to nie pan nie musi pan coś kupić.
A gdzie to jest wykonywane? A to przecież jest puszka kaucyjna z napisem systemu.
Ale coś kupić, żeby miał. Tak, to jest płatność.
Czyli nie dostanę. Okej. Tutaj mi nie wydali z puszki kaucyjnej. Z Kaufland to w ogóle... Ten to mi w ogóle nie wydał. Wyjaśniłem panią, o co chodzi. Panie powiedziały mi, że mam to zgłosić. Tak? Zgłaszam do Urzędu Ochrony Konsumenta, że sklep Kaufland nie chciał mi wydać z puszki kaucyjnej pieniędzy. Zgłaszam to. Ja mam pytanie. Jeżeli ja zwróciłem puszkę z systemem kaucyjnym, to czy ja mogę odebrać za to pieniądze? Dlaczego nie mogę odebrać? A przecież według prawa, jak jeżeli jest puszka w systemie kaucyjnym z tym znaczkiem, no to nie jest puszka ze... Ale to nie jest puszka ze śmietnika. To jest puszka za 50 groszy. Słucham? Ale paragon to ja muszę mieć na butelki, na butelki. Według prawa puszka w systemie kaucyjnym mogę oddać gdzie chcę bez paragonu i żądać za to gotówkę. Dziękuję pani bardzo. Dziękuję, dostałem 50 groszy. Po naciskach.